Chwile, kiedy się boję. Mała Zosia złapała swoją nową książkę i pobiegła na swoje ulubione drzewo. Długie gałęzie były świetne do wspinaczki. Wspięła się na jedną z nich i oparła o pień drzewa. Inna, mocna gałąź obok niej była dodatkowym zabezpieczeniem. Zosia bardzo lubiła swoje specjalne miejsce na drzewie. Czasem bawiła się tutaj swoją lalką, Jaśminą. Ale nie dzisiaj. W tym momencie chciała zajrzeć do książki. Ostrożnie wertowała błyszczące strony. Tatuś przeczytał jej tę odpowieść z zeszłego wieczoru i Zosia zapamiętała ją, gdy po prostu oglądała kolorowe obrazki. Zadrżała, przyglądając się ciemnym, burzowym chmurom na obrazku i oślepiającemu zygzakowi błyskawicy. Jakiś chłopiec o zmartwionym wyglądzie wyglądał z okna, z niepokojem spoglądając na nadchodzącą burzę. Zosia, oglądając tą książeczkę, prawie wyobraziła sobie, jak się czuł. Ten chłopiec się na pewno boi, powiedziała głośno. Wiedziała, jak to jest bać się grzmotów i błyskawic. Ona też nie lubiła ciemności ani węży. Zosia mieszkała w Gwatemali, gdzie węże pełzały w wysokich trawach albo ukrywały się w stosie suchego drewna. Nie wszystkie były jadowite, ale niektóre były bardzo niebezpieczne. Zosia wiedziała, że nigdy nie wolno jej biegać na bosaka przez wysoką trawę albo wkładać ręki w kupkę suchych liści, na wypadek, gdyby tam był wąż i chciał ją ukąsić. Odwróciła jeszcze dwie strony książki. Mama chłopca przytulała go i chłopiec już się nie bał. Potem wyrecytowali razem werset z Biblii, powiedziała Zosia. Tatuś i ja też wyrecytowaliśmy werset z Biblii. Co to był za werset? O, już wiem. O tym, żeby ufać Bogu, kiedy się boję, przypomniała sobie Zosia. Oparła głowę o pień drzewa. Nagle Max, jej pies, zaczął głośno szczekać, a Zosia poczuła dziwne drżenie wzdłuż całego drzewa. Rusza się! Całe drzewo się rusza! Co się dzieje? Teraz drżenie było silniejsze. Nagle Zosia uświadomiła sobie, co to było. Trzęsienie ziemi! Wrzasnęła, zeskakując z drzewa i zbiegła z pagórka w kierunku domu. Oczy miała wielkie ze strachu, a serce o mało nie wyskoczyło jej z piersi. Wiedziała, że w czasie trzęsienia ziemi nie należy wchodzić do domu. Zamiast tego pobiegła do miejsca na podwórku, gdzie kiedyś rodzina umówiła się na wypadek trzęsienia ziemi. Mamusia wyszła z drzwi, niosąc jej małego braciszka. Mamusiu, Szlochała Zosia. Boję się. Nie bój się, kochanie, chyba już przeszło, powiedziała mama łagodnie. Było krótkie trzęsienie ziemi, ale gwałtowne. Zobacz, linie energetyczne jeszcze się kołyszą w powietrzu pomiędzy słupami wzdłuż całej ulicy. Mamo, boję się, że kiedyś tak, tak będzie takie wielkie, silne trzęsienie ziemi, że nasz dom się zawali, powiedziała Zosia płaczliwie, kiedy mama przykucnęła, żeby ją przytulić. Może tak się stać, wyjaśniła łagodnie mama. Nasz dom wprawdzie został zbudowany na tyle solidnie, żeby wytrzymać nawet trzęsienia ziemi, ale przy naprawdę silnych wstrząsach może się zawalić. Jednak nie chcę, żebyś się o to martwiła. Silne trzęsienia ziemi nie występują zbyt często w miejscu, gdzie mieszkamy. Ostatnie bardzo mocne trzęsienie ziemi w Gwatemali było tak dawno temu, że tatuś był małym chłopczykiem. Pamiętasz werset z twojej książki z historyjkami biblijnymi? Tak, mamusiu. Oglądałam ją właśnie, kiedy drzewo zaczęło się trząść. Zeskoczyłam tak szybko, że upuściłam książkę. Ale ja pamiętam ten werset. O tym, żeby ufać Bogu, kiedy się boję. Tak jest. Bóg chce, abyśmy Mu ufali, zamiast się martwić. On nas kocha i troszczy się o nas. Myślę, że to byłby dobry werset do zapamiętania dla nas wszystkich. O tak! Nauczmy się go! Ucieszyła się Zosia. Pobiegła szybko zabrać książkę z ziemi. Potem razem z mamą i z braciszkiem weszli do domu i odszukali werset czwarty z Psalmu pięćdziesiątego szóstego. Ilekroć lęk mnie ogarnia, w Tobie, Boże, mam nadzieję. Przeczytała mama. Znam pewną pieśń z tymi słowami. To dobry werset dla nas. Możemy go recytować i śpiewać, zanim pójdziemy spać. Tak, Zosiu? Zosia skinęła głową. Mamusiu, a zaśpiewasz teraz tą piosenkę? Kiedy mama śpiewała refren Będę ufał Ci, będę ufał Ci, Zosia zwinęła się w kłębek oparta o nią i pomyślała, jak to dobrze jest ufać Panu Bogu, zamiast się bać.